Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Król Minecrafta. Dzisiaj, moi drodzy, gramy w Build Abouty na Robloxie. Moi drodzy, jakieś tu prezenty mi wpadają, trudno. Mam królewskiego członka. Także moim zdaniem... O, cześć. Kolego, co robisz? O, ty gnoju. Dobra, moi drodzy. Szczerze, do setna, wesołych świąt wszystkim. W sobotę i w niedzielę odcinka nie będzie, za to jest dzisiaj. Wy to możecie na przykład oglądać w Wigilię, ale ja dzisiaj wrzucam odcinek, bo mnie nie będzie w domu. Więc wrzucam teraz odcinek i mam nadzieję, że to teraz obejrzycie i że sobie spędzicie w sobotę i w niedzielę czas z rodziną. Mam nadzieję, że to dla Was jest najważniejsze, co nie? Także, moi drodzy, ja wam, moi drodzy, w sobotę i w niedzielę nie puszczę odcinków. Puszczę teraz odcinek i mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze, że nie pokłócicie się ze mną i będzie, jeszcze raz mówię, wszystko dobrze. Moi drodzy, mamy niewidzialną postać, która sobie lata. Dzień dobry. Mamy tu jakiegoś gostka. Co robi? Otwórzmy mu skrzynię. Good idea. Dobra, dawaj. Otwórzmy mu skrzynię, jest wszystko ok. Tutaj natomiast jest jakiś gostek. Sprawdźmy, co robi. Ma awka i chyba jest cheaterem, ok, nieważne. To my sobie już polecimy. Moi drodzy, o, możemy, co tu, kto to, co to jest? Nie wiem, choć się domyślam. A, moi drodzy, lecimy. Nie. Jak to szybko mknie, widzicie to? O! Ale że co? Dobra, muszę zobaczyć gdzie... Dobra, nie będę ten... Tu się coś zbagowało, ale... Przyjmijmy, że tego nie widziałem. O kurde, wyleciliśmy poza mapę. Dobra. Okej. Jesteśmy w całości. A to jeszcze z Halloweenu został mi nietoper. Był za darmo, także możecie sobie wziąć. No. Zatrzaśniemy się tu, czy nie? Powinniśmy. Dawaj. Kurde, nie zatrzasnęliśmy się, trudno.
Dobra, ile mamy? 102, spoko. Zbieram, moi drodzy, gdzie to jest? Na ten zestaw. Także trochę sobie polatam. W ogóle patrzcie, co ja mam. Beznadziejna ta łódka, wiem. Jest strasznie beznadziejna. Więc chyba sobie, moi drodzy, zbudujemy jeszcze taką, moi drodzy, o, sobie jeszcze szybko dodniemy. Nie, ciastek! Ty. Dawaj, pchniemy go. Nie, wyjazd z wyspy. Ej. John. Dobra. O, poleciał, dobra. My sobie szybko dodniemy. Szybko to ja nie wiem, bo ja mam królewskiego członka i mi schodzi HP wolniej. Nie, mój ciastek. Dobra. Moi drodzy, myślę, że sobie zbudujemy lepszą łódź, bo mam już takie pierdoły, co nam mogą pomóc. Tylko szukam. Nie, nie mam, dobra. To musimy nie z tego, tylko z tego budujemy. Okej. Robimy coś takiego. Tak. Okej. I teraz sobie usuniemy. Nie, nie, nie. Dobra, okej, jest okej. Nie, może jeszcze, moi drodzy, tutaj zrobimy. Jeszcze zrobimy, moi drodzy. O, tu jeden taki pojedynczy. Dobra. I teraz zrobimy coś takiego. Dobra, nie potrafię jednak. To może to zostawimy. Zrobimy, moi drodzy, to. Nie potrafię pisać. Tu ma być samolot na tym slocie, ale nie wyszło. Gdzie jest ten klejk? Moi drodzy, o, no, siodełka dla kogoś. O i moi drodzy, jeszcze sobie postawimy tu pierdoły różne. Dobra. I tutaj. Dobra, nie no, usuwam to. Dobra, lecimy. Nie, co to jest? Dobra, zobaczmy. Hop, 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 hop. O Jezu! Dobra, to nie był dobry pomysł, żeby sprawdzać. Ale trzeba przyznać, że długie.
Lecimy. Szybko. Ała! O, poza mapę wypadliśmy, super. Dobra, jesteśmy znów. Dobra, lecimy szybko. Siubi dubi. O kurde, o nie. Aha, zginęliśmy. Marną śmiercią. Dobra. Lecimy szybko, szybko. Dobra. Okej. Moi drodzy, jeszcze coś zrobimy. Patrzcie. Nie o to mi chodziło. Poza tym wam to już pokazywałem dzisiaj. Jak kupicie ten śrubokręt, to możecie, patrzcie. Niewidzialność możecie sobie zrobić, tylko mi teraz nie wyszło. O, widzicie? Niewidzialne bloki. Co jest beką? Dobra. Dobra. Okej, i lecimy. Co tu się dzieje? No. Wątpię, żebyś tutaj gościu zrobił coś z tym, ale okej. Dobra, zobaczmy, co tutaj kombinują. O, jak i białe leci, białe, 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 białe lecimy do białego. Nie, o. Co tu biały robi? Ja się pytać, co robi biały, ała. Kurde. Co robi biały? Dobra, nie wiem. Po prostu zajmujemy się sobą. Dobra, let's go. Nie. Boy. A ja. Nie, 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 nie. O, dobra, dobra. Dobrze, że nie stracił kontroli, bo by było no nie fajnie. Dobra, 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 ląduj, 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 ląduj. Dobra, spoko. Dolecieliśmy w całości, całe szczęście. Nie to P. Dobra, zatrzaśniemy się. Tym razem się zatrzaśniemy. Gwarantuję wam to? Nie. Nie tym razem. Moi drodzy, kupimy sobie teraz skrzyneczkę. Może coś wyleci z niej fajnego. Tylko niech nam złoto wpadnie. O, dobra. Winter, zima. Dobra, let's go. Coś nam fajnego wyleci. Krzak nam wyleci. Super.
Balony. No spoko, spoko. Okej. Zawsze coś. Może jeszcze jeden. Jeszcze jeden raz. A może dwa. <laughs> Wiem, co to jest ziemia. Krzak. Coś jeszcze? Balon. To chyba to samo leci. O, jakiś prezent. I jeszcze raz. No. Jest okej. No, dobra. Moi drodzy, stworzymy sobie teraz <laughs> łajbę. Beznadziejną łajbę. Mianowicie. Tak. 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 <laughs> Moi drodzy, jeszcze stworzymy. Tak. I stworzymy jeszcze. Czekajcie, bo muszę znaleźć fotel. Tak. O. Dobra, jest gicio chyba. I zobaczmy, czy działa. O, dobra, wszystko powinno działać. I let's go. Jej, działa wszystko. Możemy teraz nawalać się z tymi nubami. <laughs> Elo. <laughs> Wojna. Co tu się dzieje? O kurde! Ej, dobrze, że się zablokowało. Nie wysiadłem. O, dobra, spoko. I leć na koniec świata jeszcze dalej. O, super, dzięki. Dzięki za samochód, elo, geniu. Dobra, co my tu mamy? Ej, dobra, zróbmy nawalankę. Nawalanko? Nie. Dawaj, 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 dawaj. Let's go. Dawaj, jeszcze im coś wysadzimy. Okej. Okej, i spadamy, elo. Dobra, spróbujmy dojechać. Wątpię, że to się uda. No, spróbujmy. Spróbujmy to zrobić. Dobra, o, jeszcze im... O, wysadzimy im to. Nie wiem, co to jest. Jakaś kolumna. Dobra, dobra. Teraz musimy uważać. No, ale powinniśmy to jakoś dobrze przejechać. Przynajmniej 24 golden zdobędziemy. I mogę się założyć o stówę.
A stówę się założę, że zdobędziemy 24 golda na pewno. Dobra, a to jest jeszcze dobry materiał, z tego co zbudowałem łódkę, to jeszcze powinno... No, nie wiem, czy to można nazwać łódką w ogóle. No dobra, tutaj już nic, dobra. Jadę. Okej. Lecimy. Okej. Gdzie teraz? O, nie, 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 dobra, dobra. Tu trzeba już mądrze to rozegrać. O kurde, nie mamy armatki. Trochę słabo. Dobra. Slow motion. Ojej, dostaliśmy. Czymś dostaliśmy. Aaaa! O, o. Odwróć się. O, dobra, nie odwrócimy się. O kurde, a my padamy. Nie! Wracaj. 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 Nie. Ale zdobędziemy 24. Dobra, zdobędziemy chyba. Zdobędziemy? Czy nie? 50 zdobyliśmy na spokojnie. Dobra. Można powiedzieć, że prawie dorobiliśmy jedną skrzynkę. Dobra, teraz sobie, moi drodzy, pójdziemy tak. O, chcę wam coś pokazać. Patrzcie to. I? Siema. I do dołu. Nie. Fajne. Dobra. W ogóle skąd mam gwiazdkę? O kurde, ona świeci. Ona świeci. A czekajcie, mam... O, berło, dawaj mi. Dobra, będę niepokonany. Wow. Dobra, okej. Szukamy naszego kleju. Tu gdzieś musi być. O, jest, dobra. Kurde, nie działa. O, dobra, działa. I teraz lecimy szybko. Nie, ale nie w taki sposób. Slow. Nie. O kurde. Nie w ten sposób. O, tu się chyba mapa nawet nie załadowała. Ojej. Aha. Za chwilę zginiemy, jak tak dalej pójdzie. O nie, ketchup.
Lecimy. A! Dobra, jesteśmy na dole. Dobra. Ja pamiętam, jak tym nie mogłem jeszcze sterować. Rok temu. Dobra, o, berło. Siu. Siu. Otwórz się. Nie otworzy się. Dobra, ile? 112. Okej. Dobra. Dobra. Myślę, że jeszcze dwa takie przyloty zrobimy i kończymy. Gdzie jest? Dobra, tu jest. Dobra. Robimy tak. Okej. Spoko. Lecimy. Dawaj, dawaj. O kurczę. Ale nawalał. A szybko. O! O kurde. Aż do ten dotarłem. Do mapy następnej. Dobra. Dobra, zniżamy się. Dobra, mamy. Nie mam ręki, okej. Dobra. Let's go. Klinuj się. Nie. Nie tym razem. Dobra. Ile? 102. No nieźle. Dobra, moi drodzy, znów ostatni raz. Ostatni raz przed świętami coś z wami robię. Dobra. Okej. O. I polecimy sobie tak. I zaznaczymy sobie to. Okej. Dobra. I moi drodzy, <laughs> mam niewidzialną podpórkę i lecimy. O kurde. Siup, lecimy. Aż się mapa czasami nie regeneruje. O kurde. Proszę, leci, leci, leci. O kurde.
Myślałem, że mi już zahaczy. Patrzcie, tu się mapa nie regeneruje. O, teraz się zregenerowało. Patrzcie, to jest normalnie tornado, elo. Dobra, lecimy. Siu, siu, siu. Dobra, go. Oj. Dobra, i tutaj się spadamy. Ała. O nie. Ło, dobrze, że nie trafiliśmy na kolce. O. Moja ręka. Dobra, dawaj. Ile tym razem dostaniemy? O, spróbujmy się. Nie, nie, nie udało się. Nie trudno. 132. No dobra, to moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Szczególnie wesołych świąt, spędzajcie czas z rodziną. Żeby wam się w życiu dobrze układało. No i co? Ja wam bardzo dziękuję, moja postać też was żegna z nietoperkiem. Trzymajcie się, dobrego dzioneczka. Cześć!